No cześć kochani, cześć koziorożce, ale macie ciekawe karty, ja pierniczę. Słuchajcie, bo i dla singli, i dla związków, i w pracy pokazane są problemy. No to oczywiście teraz w tym momencie, no to już zrezygnowaliście z dalszego słuchania, natomiast powiem wam tak, tam gdzie jest co jest najlepszego do osiągnięcia w grudniu, jest pokazana sielanka. I co to oznacza? To oznacza, że możecie mieć zajebisty grudzień, ale ja wam muszę powiedzieć, jakie są problemy, których powinniście uniknąć. Jak unikniecie, to będziecie mieć tak genialny grudzień, że w głowie nie mieści. Bo najlepsze do osiągnięcia to jest po prostu sielaneczka. Sielaneczka. No i szczęście, i radość, a idźcie mnie z tym. Dobra. Singlaczku. Jest albo pokazana jakaś próba dawania szansy komuś, z kim łączy was tylko pasja i wasza rada to jest poszukaj prawdziwej miłości. No to wtedy pewnie nie szłabym w stronę jakiejś tylko pasji, czyli czegoś, co jest tylko i wyłącznie ogniste, tylko bym poszukała jakiejś fajnej osoby do miłości. No to wtedy otwórz się na miłość, jest rada. Ale jest taka możliwość, że gdzieś jest jakaś grupa koziorożców, która będzie chciała albo coś naprawiać, albo coś budować, tylko coś takiego, co wydaje się, że kiedyś już machnęliście na to ręką. Mogliście kiedyś na to machnąć ręką. Tak jakby, że wydawało się, że nie będzie kolejnej szansy, że ktoś nie da komuś kolejnej szansy. A tutaj jest pokazane, że mogłoby się to, mogłoby to wrócić po prostu. No. Próba naprawiania czy budowania czegoś. I ja wam powiem tylko tyle, bo was jest dużo. Ja oczywiście na tych indywidualnych sesjach to ja zawsze mogę powiedzieć, czy jesteście w grupie ludzi, którzy mają wielką miłość z tym człowiekiem, czy powiedzmy pasję i iluzję, ale ponieważ was jest bardzo dużo, no to nie wiem, w której grupie jesteście. Wy musicie po prostu odpowiedzieć sobie na pytanie, czy to na pewno jest wielka miłość. I na to pytanie można sobie odpowiedzieć, tylko trzeba jeszcze wiedzieć, czym jest miłość. I wiedzieć, że miłość to nie jest tylko i wyłącznie energia ognia. Dlatego no, tutaj trzeba będzie uważać. Jest możliwe, że singiel pozna kogoś nowego. Podeszłabym do tego ze spokojem i rozwi- rozwijałabym najpierw przyjaźń, niż żeby od razu wchodzić w romans. To dla singlaczka, który pozna nową osobę.
Czyli przyjaźń i taka rozwijanie takiej relacji, żeby się poznać po prostu, żeby pogłębić relacje, a niekoniecznie od razu romans. Także to jest, no to są rady dla was, no to jeżeli chcecie mieć sielaneczkę w grudniu. Dobra. Jeżeli chodzi o ludzi, którzy mają ludzia, jest pokazane, że coś, coś wyjdzie na jaw, coś ktoś się dowie i zacznie się zastanawiać, czy jeszcze chce tej relacji. Po prostu otworzy oczy, coś się dowie i zacznie się zastanawiać, czy ja chcę tej relacji, czy ja na pewno chcę brać na siebie taki stres albo taki ciężar. To jest oczywiście dla ludzi, którzy już teraz mają pewne wątpliwości. Wasza rada to jest taka, żebyście byli silni, żebyście pokazali swoją siłę i żebyście się nie bali. Natomiast jeżeli macie relację taką dosyć mocno silną albo wieloletnią, to to, co mogłoby wyjść na jaw, to to, że ktoś nie bardzo chce na siebie brać dodatkowe obowiązki albo bardzo dużo obowiązków. Ktoś po prostu nie chce czegoś robić w grudniu, albo nie chce robić takich świąt jak zawsze, albo nie chce gdzieś jechać, kogoś odwiedzać. I tu ważne będzie, żebyście się porozumieli. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, ważne, żebyście postawili na swoim. Albo żebyście posłuchali, co ma do powiedzenia druga strona. Ktoś powinien postawić na swoim, ale to nie ma być w ogóle pokazane, znaczy zrobione w sposób taki przemocowy, że ma być tak, jak ja chcę i, i tyle, i nie mamy o czym rozmawiać, tylko to ma być zrobione w sposób silny, z taką siłą i stanowczością, ale również sprawiedliwy, bo ta karta siły nie przychodzi bez sprawiedliwości. Ona przychodzi z sprawiedliwością, czyli te ewentualne jakieś decyzje grudniowe w związkach, to musi być dogadane. Wy musicie, jedno drugiemu musi powiedzieć prawdę, czego chce, czego nie chce, co mu się podoba, co się mu nie podoba i co chce brać na siebie, a czego nie chce robić w tym miesiącu. Możliwe, że chodzi o, o święta, po prostu o święta, o odwiedzanie ludzi i tak dalej. Możliwe, że o to tylko chodzi. Jest pokazana jakaś ulga, jeżeli byście się rzeczywiście dogadali, że czegoś nie trzeba. Jakaś ulga. Także pamiętajcie, żeby było sprawiedliwie, żeby było uczciwie, żeby rozmawiać, porozmawiać, bo tutaj coś musi być wypowiedziane. I pamiętajcie, żeby pokazać też swoją siłę. To znaczy nie pozwólcie, żeby was ktoś do czegoś namówił albo zmusił, jeżeli, zwłaszcza jeżeli nie chcecie czegoś zrobić. I teraz praca. Jeżeli chodzi o pracę, to partner lub partnerka mogą być obrażeni na was, że pracujecie za dużo. No to to tylko i wyłącznie do koziorożca, który rzeczywiście pracuje za dużo. Druga sprawa, może być w pracy, no to to, że mniej ludzi to też, ale takie jakieś zastanawianie się nad tym, ile jest do zrobienia, że wszystkiego nie da się zrobić, albo że jakaś osoba czegoś nie robi, a powinna coś robić i ktoś zwraca być może komuś uwagę, że musisz zrobić to czy tamto, ale ogólnie takie Może się wam trochę nie będzie chciało pracować, może będziecie trochę poza pracą, bo na przykład pojedziecie gdzieś, weźmiecie sobie wolne, no bo jest grudzień, nie? Ale tak nie ma tutaj w tym miesiącu aż takiego zamiłowania do pracy. I ci, którzy mają dodatkowo jeszcze, zresztą nawet jak nie macie rodziny własnej, to przecież macie przyjaciół, macie rodziców, więc ogólnie może się wam trochę nie chcieć. Możecie chcieć poświęcić więcej czasu bliskim ludziom, niektórzy, niż pracy. A jeżeli poświęcicie więcej pracy, Boże, więcej czasu pracy, to wtedy bliscy ludzie mogą mieć niestety do was jakieś pretensje. Bo jest pokazane, że wy musicie określić w tym miesiącu jakieś priorytety. Wasza rada to są przyjemności i relacje. No to, no to, to tak trochę was nie namawia do intensywnej pracy, nie? No nie namawia. No. No nie no, to co musicie zrobić, to zróbcie, ale pamiętajcie o innych ludziach. Pamiętajcie o tym, żeby ten miesiąc dla was był również miły i przyjemny, żebyście wy też nie mieli do siebie pretensji, że za dużo pracujecie w tym miesiącu. I teraz to, co jest najlepsze do osiągnięcia. Stabilizacja, poczucie bezpieczeństwa, miłość, wyznania miłosne, powroty, sielaneczka, rodzina, imprezy, radość i ogólnie super święta. Powiem wam tak, jakbyście, nie wiem, czy chcecie zostać w domu w święta, ale gdybyście zostali w domu, we własnym domu w święta, no to moglibyście być naprawdę bardzo szczęśliwi. No, nie, może was ktoś zaprasza na święta gdzieś albo planujecie jakiś wyjazd. Jest pokazane, że gdybyście zostali w domu, to moglibyście być bardzo, bardzo szczęśliwi. Bardzo dużo szczęścia rodzinnego w jakimś domu, prawdopodobnie w waszym domu. No, kurde, bardzo, bardzo przyjemne karty. Dobra, to co? Teraz wy z każdym znakiem zodiaku. Jeżeli macie baranka, jest pokazana osoba, która jest utknięta w relacji, w której być może nie chce być, albo w której nie czuje się bezpiecznie, albo jakaś osoba, która jest trzymana w relacji z, przez, przez inną osobę, czyli jedno z was może być trzymane w innej relacji. Z bykiem macie pokazane, że wychodzi na jaw, że ktoś kogoś pragnie, albo że ktoś chce jakiegoś romansu, albo ktoś szykuje jakieś coś bardzo ciekawe, w sensie podróże, niespodzianki, coś takiego. No i to się, to wyjdzie na jaw w tym miesiącu, wiadomo. Z bliźniętami, z bliźniętami przegapiona szansa jakaś i zamknięcie jakiegoś etapu, zamknięcie jakiegoś cyklu, etapu, przegapienie szansy. Może być przegapienie szansy, żeby fajnie spędzić razem ten, nie święta, tylko to drugie. Co to jest to drugie po świętach? No, Sylwestra.
No to nie wiem, czemu takie przegapienie szansy. Może ktoś komuś nie zaproponuje, ale przegapienie szansy na coś, na zrobienie czegoś i zaczyna się nowy cykl, a wy nadal czegoś nie zrobiliście razem. No albo się nie rozstaliście, a powinniście, albo nie naprawiliście relacji, a powinniście. No, albo chyba że macie dobrą relację i coś, na coś przegapiona szansa w tym miesiącu. Z rakiem. Dzieci, rodzina, spotkania, załatwianie czegoś, rozmowy, nostalgia, bardzo miłe, bardzo takie ciepłe emocje, miłe takie, bardzo fajne, rodzinne. I jest pokazane zapobieganie jakiemuś problemowi skutecznie. To się uda. No, to się uda. Z lwem jest pokazana jakaś nieuleczona, a chyba że ktoś choruje i nie może się wyleczyć, ale jakaś nieuleczona sytuacja z lwem, jakiś kompromis, czy próba pójścia na kompromis, ale to nie wychodzi, nie działa, nic nie daje, więc tu trzeba będzie pewnie jeszcze, jeszcze się zastanowić, co to dalej zrobić, bo coś tu nie działa. No, niestety. Z panną jest pokazane bardzo dużo pasji i ochota na romans i być może jakieś osoby trzecie, dlatego, znaczy nie wiem, czy może wy jesteście osobami trzecimi dla siebie, znaczy wiecie, o co chodzi, ale jednocześnie, mimo że ktoś bardzo pragnie i dużo, dużo pasji, to ktoś jest jednocześnie niegotowy na nowy związek, na nową relację, na to, żeby zacząć wszystko od nowa. Czyli nie proponuje życia razem, ale proponować mógłby, czy mogłaby coś bardzo pasjonującego. Z wagą, no niestety konflikt, czyli kłótnie różnego rodzaju, albo na temat, że nie jest między wami lepiej i się nie dzieje lepiej, albo na temat taki, dobra, nie wiem na jaki temat, no w sensie, że moglibyście być wiele lat razem i mieć bardzo stabilną, całkiem spoko relację, ale z jakiegoś powodu macie pokazany konflikt, no, więc no kłótnia, konflikt. To nie wiem, trzeba będzie się zastanowić. To była, co to było? To była waga. Teraz ze skorpionem jest pokazane, że ktoś rezygnuje, wypuszcza, przestaje o coś zabiegać, przestaje się czegoś kurczowo trzymać. Jeżeli miał dylemat, czy miała dylemat pomiędzy dwiema osobami, to wybiera, ale odpuszcza coś. Jest taka możliwość, że ktoś będzie patrzył na tą sytuację, jedno z was, wy albo y, skorpion, i ta osoba będzie myślała, że że ktoś rezygnuje z wielkiej miłości. Ja nie wiem, czy to jest wielka miłość, tego nie, tego nie mówię. Ja mówię tylko, że percepcja jednego z was taka może być, że ktoś po prostu rezygnuje. Wiecie, o co mi chodzi? No.
Z strzelcem jest pokazane, że wyjdzie słońce po jakiejś burzy, po jakiejś ranie, po jakimś zranieniu, jakieś słońce wychodzi. Tak jakby nie, nawet nie, że śmiech przez łzy, bo to, bo to, to jeszcze co innego znaczy, że jest po jakimś cierpieniu, po jakimś problemie, po jakiejś zdradzie, po jakiejś chorobie być może czyjejś, wychodzi w końcu słońce. Może być tak, że wy jakoś wyleczycie się z tego człowieka, ale może być tak, że wy razem jesteście, ale ktoś miał jakiś problem. No to ten problem odchodzi, dlatego że przychodzi jakieś szczęście. Ciekawe, nie? Dwa koziorożce mają pokazane wychodzenie z lęku i introspekcję jako jakiś spokój, bardzo dużo dojrzałości, poważne rozmowy, dojrzałe rozmowy, terapia, psychoterapia, ale jakieś takie podejście do sytuacji ze zrozumieniem. Ktoś widzi błędy swoje, no też drugiego człowieka, ale patrzy na to tak dojrzale, na sytuację dojrzale i ze zrozumieniem. Ale jest też taka możliwość, że ktoś chce być trochę zamknięty we własnej jaskini po to, żeby sobie pewne rzeczy przemyśleć. I, i rzeczywiście będzie myśleć nad tym. To były dwa koziorożce. Teraz z wodnikiem. Nie wiem, kurczę. Jest pokazane, że ktoś nie chce albo, albo, albo boi się, że nie zasługuje na nowy początek. Nie oferuje czegoś, ale jednocześnie może mieć poczucie, że nie zasługuje na coś. To jeżeli jest was dwójka, a jeżeli jest więcej ludzi, no to po prostu ktoś nie może czegoś ofiarować, bo nie jest wolny. Ale tu jest też jakaś karta osoby zależnej. Ktoś jest od kogoś zależny emocjonalnie. Ma jakieś zablokowane coś na prawdziwą miłość, a jest zależny emocjonalnie albo finansowo. To, to nie jest idealna niestety energia do związku. No nie jest. Z rybami macie genialne, genialne karty. Jest pokazana podróż, być może dosłownie, być może w przenośni. Jest pokazana pasja, ogromna pasja. Możecie poznać nową osobę, która okaże się, że jest spod tego znaku, albo możecie coś bardzo ekscytującego i bardzo, bardzo przyjemnego robić z osobą spod znaku ryb w tym miesiącu. Dobre, bardzo, bardzo ciekawe. Dobra. No, to co? Jeszcze zobaczmy sobie kartę wyroczni dla was. Karta wyroczni dla koziorożca. Co my tam mamy? To samo, co miał, dobra, nie wiem kto, skorpion albo strzelec. Powiedz do widzenia swojej przeszłości i zostaw ten bagaż z tyłu za plecami na zawsze. Raz na zawsze. Do, ym, Jezu, chciałam powiedzieć dowiedz się. Nie wiem czego dowiedz, nie wiem czemu chciałam powiedzieć dowiedz się. Nie dowiedz, tylko pożegnaj się ze swoją przeszłością raz na zawsze. No, skarbeńki. Miejcie bardzo, bardzo przyjemny ten miesiąc, dobra? Zresztą możecie mieć bardzo przyjemny miesiąc, także trzymajcie się. No i co? No i kochani, widzimy się pewnie niedługo, ale tak jakby co, to wesołych świąt, jakbyśmy się nie widzieli, ale na pewno się będziemy widzieć. Jak przyjdziecie oczywiście, to się będziemy widzieć, bo ja tu będę. No i kochani, wszystkiego dobrego. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.